Siema widzowie, dzisiaj chciałem was informować, że mam własny klub. Nazywa się Polacy Cebulacy. Opis jego to: o, siemka, to jest fajny klub, tylko że nie można przeklinać. Graj długo, a dostaniesz awans. Tutaj mamy na razie 4 osoby, no i wiecie, nieduży klubik to jest. No i osoby, które grały długo, już dostały ten awans. No zobaczcie. No i znacznik tego klubu to jest hashtag JOGGYQCI. No i to jest mój brat, który jest w tym klubie.
Siemanko widzowie! Polecam, ten klub jest najlepszy na świecie.
No właśnie, słyszeliście, więc dołączcie, to tyle.
Tym bardziej możecie być nawet władcą od niego może. Bo ja akurat, no jestem, tak mogę zbanować.
Znaczy, on nie jest władcą, jest takim drugim władcą. No zobaczcie, to jest jego konto.
No i mogę usuwać nawet graczy, jak będą przeklinać. Wszystko.
No, o, tutaj mamy swojego eksperta, no i
Ja będę bardzo dobry.
trzymajcie się, to na tyle, siemano!